Od lipca tego roku kolejny kwartał Starego Miasta jest badany przez archeologów, którzy sukcesywnie odsłaniają z podziemi to, co zachowało się po starych kamienicach. Niektóre pozostałości pochodzą z okresu późnego średniowiecza, inne zaś z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku i pierwszej połowy dwudziestego wieku. Badania archeologiczne prowadzone są na powierzchni ponad dwudziestu ośmiu arów. Działka znajduje się pomiędzy ulicami Długą, Młyńską i Szewską.
Mamy tutaj relikty zachowanej kamienicy gotyckiej. Ona w zasadzie zachowała się w partii oczywiście tej piwnicznej, dość znacznie zmienionej w okresie baroku, przebudowanej, zmienionej nawet w, w całym układzie przestrzennym, w komunikacji tego kwartału. Najpierw była, był, był to mały budynek, później się tam został w okresie baroku poszerzony, z przechodem, z taką rampą. Być może, że warzono tutaj piwo, dlatego że ta, takie rampy budowano właśnie w miejscu, gdzie przechowywano beczki.
Niestety stan zachowania obiektów jest słaby, są mocno zniszczone. Na fundamentach widoczne są zmiany, jakie zachodziły na przestrzeni wieków w konstrukcji budynków.
Jedna z tych kamienic nosi wyraźne zmiany. Sądzimy, że to za, w, w, jeszcze związane z czterdziestym piątym rokiem, ponieważ została mocno wzmocniona z potężnym stropem takim betonowym, więc sądzić należy, że to po prostu zrobiono z niego taki podziemny schron podczas drugiej wojny światowej. Oczywiście w piwnicach mamy przekucia na przejścia między poszczególnymi piwnicami, więc to ewidentne po prostu elementy związane z komunikacją podziemną w okresie drugiej wojny światowej, kiedy tutaj ten Głogów stanowił twierdzę i był mocno bombardowany podczas tej wojny.
Zadaniem badaczy jest wykonanie jak najwięcej dokumentacji w postaci fotografii, rysunku i opisu.
Zbieramy wszystkie materiały archeologiczne ruchome, które tutaj zostały pozyskane, one są w naszej bazie w tej chwili opracowywane, a więc my wstępne mycie, czyszczenie, segregowanie, inwentaryzowanie, podpisywanie, metrykowanie i tak dalej, i tak dalej. To żmudna oczywiście praca archeologiczna, ale ciekawa, dlatego że wiele rzeczy nam wtedy te materiały, jeżeli stworzymy taką systematykę, wiele nam powiedzą o, o ludziach, którzy tutaj na tych kwartałach w tym czasie zamieszkiwali.
Do chwili obecnej odsłonięte zostały relikty około szesnastu murowanych kamienic. Nie brakuje także obiektów zbudowanych z drewna.
Na przykład piwnice drewniane, które stanowiły element dawnego budownictwa szachulcowego, studnie, jakieś piece, obiekty gospodarcze różnego typu, kloaki oczywiście, nie. Także te, cała ta infrastruktura, powiedziałbym, gospodarcza i strefa czysta, ta, ta nieczysta, więc związana w ogóle z, z W C, czy jakbym to, to określił, nie? Tutaj nam wszystko oczywiście wychodzi, tylko na podwórcach, gdzie mamy dużo właśnie pracy takiej wykopaliskowej ręcznej.
Zakończenie badań wykopaliskowych planowane jest na listopad tego roku.